Dzień dobry, Weronika Sadowska, zapraszam na podsumowanie tygodnia. W poniedziałek tematem dnia była Andrzejkowa Gala Gwiazd. Powoli dobiega końca jubileuszowy rok Radia Rekord, a gala Disco Polo była idealnym zakończeniem świętowania. Radio Rekord kończy w tym roku 30 lat. Andrzejkowa Gala Gwiazd, podczas której bawiło się blisko 5000 osób, była idealnym zwieńczeniem świętowania.
Ten ogromny koncert jest podsumowaniem tych wszystkich uroczystości, konkursów, które się odbywały na przestrzeni tego czasu.
Przez ostatnie miesiące działo się wiele. Rekordowa ekipa codziennie przygotowywała dla swoich słuchaczy atrakcje i niespodzianki. To m.in. rekordowe tankowanie, urodzinowy konkurs Radia Rekord, w którym nagrodą główną był samochód, czy specjalnie przygotowane koło fortuny.
Cały czas to się działo, cały czas rozdawaliśmy prezenty, cały czas bawiliśmy się z naszymi słuchaczami.
W dobry nastrój wszystkich gości wprowadzili prezenterzy Radia Rekord, którzy poprowadzili galę.
Radio Rekord powstało w październiku 94, a w 2024 jesienią, dokładnie w Andrzejki, postanowiliśmy zaprosić naszych słuchaczy po to, żeby razem tutaj świętować te 30 lat.
O dobry nastrój taneczny zadbały same największe gwiazdy muzyki disco polo. Rozgrzany do czerwoności tłum bawił się do kultowych przebojów grup Playboys, Boys, Classic, Piękni i Młodzi, Mig, Top Girls czy muzyki Klaudii Zielińskiej. Jak przystało na prawdziwe urodziny, nie zabrakło również tortu i najlepszych życzeń.
Radio Rekord jest pierwszym medium, które zaufało Playboysom. Ja o tym zawsze opowiadam. Radio Rekord jest tutaj, my też tu jesteśmy, to znaczy, że jest wszystko super. A więc 100 lat.
30. urodziny Radia Rekord, no to jak się nie cieszyć z takiej pięknej liczby, mam nadzieję, że będzie potrójne jeszcze.
Żebyście zachowali swoją tożsamość, no i chyba żebyście grali zespół Classic.
Żebyście grali w naszą muzykę.
100 lat i jeszcze...
Tak, 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat.
Niechaj grają nam.
Hej!
We wtorek miasto ogłosiło przetarg na utworzenie centrum opiekuńczo-mieszkalnego dla osób z niepełnosprawnościami. Budynek ma powstać w Radomiu przy ulicy Jana Pawła II.
W Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnym ma być miejsce dla 20 osób z niepełnosprawnościami. Parterowy budynek o powierzchni użytkowej prawie 600 m2 powstanie przy ulicy Jana Pawła II. Pierwsze tego typu centrum w Radomiu ma być gotowe w 2026 roku.
Będzie to miejsce dla 20 osób dorosłych z znaczną i umiarkowaną niepełnosprawnością. Tam tym osobom zapewnimy opiekę w formie pobytu zarówno dziennego, jak i całodobowego. Oczywiście rehabilitację, przeróżne zajęcia, które będą im pomagały jak najdłużej w takim samodzielnym funkcjonowaniu. Będą tam pokoje jedno-, dwuosobowe z łazienkami. Oczywiście cała ta dodatkowa infrastruktura na zajęcia czy na rehabilitację.
Miasto ogłosiło już przetarg na realizację zadania w formule zaprojektuj i wybuduj. Zwycięzca przetargu przygotuje dokumentację projektową, a następnie wykona prace budowlane. Na realizację zadania będzie miał 20 miesięcy od dnia podpisania umowy. Na oferty Urząd Miejski czeka do 13 grudnia. Na budowę Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego miasto otrzymało dofinansowanie w kwocie 3 200 000 złotych.
Tematem dnia w środę był nowy sprzęt dla Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego. Pozwoli on na szybsze diagnozowanie i leczenie pacjentów.
Tylko w tym roku do końca listopada ratownicy w Radomiu mieli 19 tysięcy wyjazdów, z czego niemal 1100 dotyczyło dzieci. Nowo otrzymany sprzęt umożliwi szybsze, skuteczniejsze i dokładniejsze diagnozowanie pacjentów. Jak podkreśliła dyrektor Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego, takie usprawnienia są niezbędne w codziennej pracy ratowników.
Ten profesjonalny, nowoczesny i sprawny sprzęt to naprawdę fundament każdej udanej akcji, każdej udanej, efektywnej pomocy dla naszych pacjentów. Szkolony personel, wyszkolony personel to jedno, ale specjalistyczny sprzęt jest równie bardzo ważny. Dlatego kolejne zakupy.
Sprzęt został sfinansowany ze środków budżetu miasta Radomia.
Druga transza sprzętu ratującego życie. W kwietniu bieżącego roku oddawaliśmy ten cięższy, bardziej specjalistyczny sprzęt. To był m.in. defibrylator, respirator, krzesełko kardiologiczne, urządzenie do mechanicznej kompresji klatki piersiowej. Bezpieczeństwo zdrowotne mieszkańców naszego miasta jest najważniejsze i jest priorytetem. Mam nadzieję, że ten sprzęt będzie jak najlepiej służył naszym pacjentom.
Wśród przekazanych urządzeń znalazł się m.in. defibrylator, który mimo swoich niewielkich rozmiarów odgrywa kluczową rolę. Wyposażony w specjalny system umożliwia przesyłanie sygnału z karetki do zakładu hemodynamiki, co znacząco usprawnia pracę ratowników i lekarzy. Otrzymany sprzęt obejmuje także torbę pediatryczną, torbę ratunkową oraz przenośne urządzenie USG.
Aparat do USG, no jest to poniekąd nowość. Nie jest to sprzęt, który jest wymagany na wyposażeniu. Niemniej jednak spodziewam się tego, że w najbliższym czasie zostanie on włączony. Tak? No jest to rzecz, która pomaga w wielu takich sytuacjach, w których decydujące są każde minuty na stwierdzenie danego stanu zagrożenia życia i podjęcie odpowiedniego działania.
Nowy sprzęt trafi do karetki, którą Radomska Stacja Pogotowia Ratunkowego otrzymała w 2023 roku dzięki wsparciu samorządu województwa mazowieckiego.
W czwartek mówiliśmy o wyróżnieniach dla naszych reporterów w konkursie Biały Kruk, organizowanym przez samorząd województwa mazowieckiego.
Spośród ponad 130 zgłoszonych prac kapituła wybrała najlepsze materiały przygotowane przez dziennikarzy mediów lokalnych i regionalnych z całego województwa mazowieckiego. Nagrody przyznano w 6 kategoriach: artykuł prasowy, materiał radiowy, materiał telewizyjny, artykuł na portalu informacyjnym, zdjęcie roku oraz dziennikarska osobowość roku.
Rola mediów lokalnych jest niezwykle ważna w budowaniu i demokracji lokalnej, i tej demokracji ogólnej, państwowej. Uważamy, że to są media, które są najbliżej ludzi, czyli uosabiają to, co się nazywa bezpośrednim kontaktem, mają wpływ na rozwój lokalny, no a w związku z tym również na to, co się dzieje w całym województwie, w całym regionie. Doceniamy to.
W gronie wyróżnionych znalazł się Łukasz Kościelniak, dziennikarz Rekord Grupy Mediowej, który otrzymał nagrodę za materiał telewizyjny o panu Ryszardzie, szewcu prowadzącym zakład przy ulicy Okulickiego w Radomiu. W tej kategorii zwyciężyła Anna Ołdakowska-Somaini. Wyróżnienie w kategorii zdjęcie roku przyznano Piotrowi Nowakowskiemu, fotoreporterowi cozadzien.pl za fotografię przedstawiającą barabanienie w Iłży. Nagrodę główną zdobył w tej kategorii Dariusz Osowski. Z kolei Agnieszka Milewska, dziennikarka Radia Rekord Mazowsze, została wyróżniona za materiał radiowy, a najlepsza w tej kategorii okazała się Magdalena Gliszczyńska. Dziennikarską osobowością roku został Tadeusz Sułek.
Gdyby nie media lokalne, to prawdopodobnie historia pana Ryszarda nie ujrzałaby światła dziennego. Pomysł wziął się w zasadzie z obserwacji tego, co dzieje się w naszym mieście. Stwierdziłem, że jest to rzeczywiście ważny temat, który warto rozpowszechnić. Mam taki odbiór, że ten materiał rzeczywiście pomógł w sytuacji pana Ryszarda.
Zdjęcie powstało podczas wielkanocnego barabanienia, wydaje mi się, że nieco po północy. Wybrałem to zdjęcie, bo wydaje mi się, że wielkanocne barabanienie jest o tyle unikalną tradycją, że warto rozpowszechniać i pokazywać dalej.
Ale to nie wszystko. Uroczystość wręczenia nagród poprzedził pierwszy kongres mazowieckich mediów lokalnych. Tu również nie zabrakło akcentu związanego z Rekord Grupą Mediową. W gronie prelegentów znalazł się prezes Rafał Tatarek. Wziął on udział w panelu zatytułowanym Przyszłość mediów lokalnych, finansowanie i niezależność.
W przypadku naszych mediów kwestia finansowania jest oczywiście w 100% komercyjna. Nie ma finansowania z budżetu państwa, tak jak w przypadku mediów państwowych, czyli mediów telewizji czy rozgłośni publicznych. Także tutaj my jako lokalne media, lokalna telewizja czy lokalne radio musimy sami pozyskiwać pieniądze z rynku od reklamodawców, co jest bardzo często bardzo trudnym wyzwaniem, szczególnie w świecie, w którym coraz więcej reklamodawców przenosi się mimo wszystko do internetu, do samego internetu jeszcze by nie był problem, ale przenosi się często do Google'a, do Facebooka, do tych wielkich gigantów.
W kongresie uczestniczyli również m.in. profesor doktor habilitowany Jerzy Bralczyk, profesor doktor habilitowany Janusz Włodzimierz Adamowski oraz Agnieszka Gozdyra.
W piątek tematem dnia była informacja o tym, że budynek łaźni przy ulicy Żeromskiego zostanie zmodernizowany. Na ten cel miasto otrzymało dofinansowanie z Unii Europejskiej.
Mowa o ponad 2 200 000 złotych, które trafiły do kasy miasta z programu Fundusze Europejskie dla Mazowsza. Pozostałą kwotę, blisko 400 tysięcy złotych, dołoży miasto.
Proszę mi wierzyć, że to był dla nas priorytet wielki. Od 2020 roku składaliśmy wnioski, gdzie się dało, żeby pozyskać jakiekolwiek pieniądze, żeby łaźnie przystosować do obecnych czasów, bo wydaje mi się, że nasza oferta artystyczna jest na takim poziomie, że widzowie nas, mieszkańcy Radomia nas bardzo chętnie odwiedzają. Natomiast my nie możemy oprócz tej wartości artystycznej no, nic zaoferować ludziom.
Przede wszystkim to jest dostosowanie do potrzeb osób z niepełnosprawnościami budynku, przystosowanie do podłączenia wreszcie ogrzewania systemowego, bo to była wielka bolączka łaźni wieloletnia. To jest remont podjazdu schodów, żeby można było odpowiednio wejść. To jest także remont instalacji wodno-kanalizacyjnych, elektrycznych.
Prace mają rozpocząć się w drugiej połowie przyszłego roku i potrwają 12 miesięcy. Będą prowadzone pod nadzorem konserwatora. Podczas remontu łaźnia będzie korzystała z pomieszczeń w swojej drugiej siedzibie przy ulicy Traugutta.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Zapraszam teraz na prognozę pogody. Do zobaczenia!